Dzień dobry, przyjechałyśmy ze szkoły podstawowej imienia Batalionów Chłopskich w Dąbrowicy. Jesteśmy z siódmej klasy. Przyjechałyśmy, bo chcemy się dowiedzieć więcej informacji na temat Eugeniusza Łazowskiego i jego znajomego doktora Stanisława Matulewicza.
Bardzo dobrze trafiłyście, ponieważ w naszym muzeum znajduje się chyba największa spuścizna, jeśli nie całość materiałów archiwalnych, które dotyczą właśnie życia i działalności doktora Eugeniusza Łazowskiego, który tutaj w czasie II wojny światowej znalazł się w Rozwadowie. I przyjechał tutaj, ponieważ w Stalowej Woli mieszkała mama jego żony, wdowa po budowniczym Stalowej Woli, panu Tołwińskim. Dlatego tutaj między innymi znalazł się w Rozwadowie. Inną sprawą jest, że księżna Lubomirska, która mieszkała w pobliskich Charzewicach, w pobliskim dworze, zaproponowała mu pracę w ambulatorium Polskiego Czerwonego Krzyża. Więc takimi jak gdyby dwoma ścieżkami doktor Łazowski do nas trafił, a ponieważ jego kolega, przyjaciel ze studiów też szukał w czasie wojny jakiegoś zajęcia, szukał pracy, zaproponował mu przyjazd do Rozwadowa. Doktor Matulewicz akurat z jakichś względów w Rozwadowie zamieszkać nie mógł, ale zamieszkał w pobliskim Zbydniowie, to jest wieś tutaj niedaleko Stalowej Woli. I tak obaj znaleźli się w Rozwadowie, zaczęła się tutaj ich, powiedzmy, przygoda z epidemią tyfusu. I my też nie jesteśmy w stanie stwierdzić, na ile ci Niemcy bali się tej epidemii, że faktycznie unikali tutaj wywożenia ludzi do obozów czy na roboty, ale zagrożenie na pewno czuli, bo w mieście pojawiały się ogłoszenia o epidemii tyfusu, pojawiały się takie ostrzeżenia, pisma, które trafiały do szkoły w Rozwadowie, na plebanię, tutaj do kościoła rozwadowskiego w sprawie szkoleń, jak przed tym wirusem się chronić, jaką zachować ostrożność, więc czuli realne zagrożenie tą, jakby nie było, śmiertelną chorobą. No, chyba takie najcenniejsze rzeczy to jest jednak przynajmniej fragment rękopisu jego książki I notatki, kiedy nad tą książką pracował, prywatne listy do swoich przyjaciół, znajomych z czasów okupacji, którzy też te wydarzenia z nim dzielili. I większość tych obiektów właśnie znajduje się u nas w muzeum. Korzystamy z nich przy okazji wystaw, pomagamy badaczom, którzy badają losy doktora Łazowskiego. Z czasem staje się to coraz trudniejsze, bo oczywiste jest, że doktor też nie informował swoich pacjentów, którym wstrzykiwał tą bakterię, ze względów oczywiście bezpieczeństwa. Więc
Jeżeli chodzi o tą białą chustę, czy to prawda, że Żydzi, kiedy potrzebowali pomocy, wieszali chustę na płocie doktora Łazowskiego?
tak, podobno, no tak wynika z jego książki, mieli taki umówiony znak i na jakimś płocie czy parkanie wieszali jakąś tkaninę i to oznaczało, że oni potrzebują pomocy. I to też wynikało z tego, że doktor obawiał się, żeby oni jednak nie przychodzili tutaj do niego, a bezpiecznie będzie, kiedy on uda się do nich i tej pomocy im udzieli.
Czy rzeczywiście doktor Łazowski został ostrzeżony przed aresztowaniem przez Niemca?
Tak, tak się wydarzyło i pewnie dzięki temu uniknął albo śmierci, a w najlepszym wypadku, prawda, więzienia, już nie mówiąc też o tym, jak mógłby narazić swoją rodzinę.
A jeszcze wcześniej, że działał w konspiracji w Armii Krajowej, to jaka była ta jego działalność? Tak.
Przede wszystkim pomoc medyczna i zdobywanie lekarstw, których przecież tak bez recepty ciężko było nabyć jakieś lekarstwa, nie mówiąc o tym, że oddziały, które były zmuszone ukrywać się w lesie, też miały dostęp do lekarzy jak najbardziej utrudniony. Zdaje się, że w Tarnobrzegu taki lekarz powiatowy nadzorował jego pracę i oni też sprawdzali tą jego epidemię tyfusu, próbowali to potwierdzić, czy faktycznie ta epidemia tutaj występuje, bo oni też oczywiście mieli jakieś wątpliwości w tym zakresie, ale na szczęście niczego nie udało się im doktorowi udowodnić. No.
Podczas niemieckiej okupacji w Polsce dwaj lekarze, dr Eugeniusz Łazowski i dr Stanisław Matulewicz, uratowali ludzi przed wysłaniem do obozów pracy. Dzięki ich sprytowi Niemcy uwierzyli, że w Rozwadowie i okolicach rozprzestrzenia się epidemia tyfusu.
O, patrzcie, jacy oni byli sprytni, żeby ta cała mistyfikacja się udała, przeprowadzili ją tak, że największe jej nasilenie miało miejsce latem, wtedy, kiedy rzeczywiście zarazki tyfusu najbardziej się rozprzestrzeniały.
I dlatego Niemcy się nabierali.
Dziewczyny, musimy nakręcić ten film. Musimy tak zrobić, żeby ludzie się dowiedzieli o Łazowskim, o Matulewiczu, żeby chociaż uczniowie z naszej szkoły wiedzieli, kto to jest, i jeden, i drugi, co oni zrobili, że tak tyle osób uratowali, tak dużo dobrego zrobili.
Nawet gdyby nie uratowali tyle ludzi co Schindler, to i tak wszyscy powinni o nim wiedzieć.
Doktorze, proszę mi pomóc, ja nie mogę pojechać na roboty do Niemiec. Ja tego nie wytrzymam. Proszę, doktorze, zrób coś, aby mnie nie zabrali. Jestem tak zdesperowany, że gotowy jestem na to, aby obciąć sobie rękę, nogę, cokolwiek. Może być noga, co pan doktor woli, mnie wszystko jedno. Ja nie chcę tam pojechać.
Co pan oszalał? Obciąć sobie rękę? Będzie pan kaleką. A co z rodziną, z dziećmi? Przecież pan ich nie utrzyma. Niech się pan zastanowi.
A czy to nie wszystko jedno? Jak nie wezmą, to i tak wszyscy zdechniemy z głodu. Żona z dziećmi nie da sobie rady. Doktorze, błagam, ratuj!
Proszę się uspokoić. Zaraz coś wymyślę. Tylko proszę mi zaufać. Słyszysz? Uspokój się, człowieku!
Ja już nie dam rady! Nie, nie, ja tam nie pojadę! Nie, nie!
Musi mi pan zaufać, ale nikomu o tym nie mówić. Zaraz wstrzyknę panu taką substancję, po której zachoruje pan na tyfus.
Tyfus? Przecież ja tego nie przeżyję. Wszyscy wokół od tego umierają. Tego boją się nawet Niemcy. Chorych na tyfus unikają jak ognia.
No właśnie! Będzie pan chory na tyfus, to nie wezmą pana na roboty do Niemiec. A ja pana uleczę i pan wyzdrowieje.
Dobrze, zgadzam się na wszystko. Zresztą po to tutaj przyszedłem. Ufam panu całkowicie.
Dobrze, teraz proszę usiąść, a ja teraz zaraz wszystko przygotuję. Teraz wstrzykniemy panu zarazki i Niemcy będą myśleli, że ma pan tyfus. Wystrychniemy ich na dudka. Czy wiesz, Gieniu, że jeśli zdrowej osobie wstrzykniemy martwy szczep bakterii tyfusu, to ona nie doświadczy żadnych symptomów choroby, ale wyniki na teście wyjdą pozytywnie?
Tak? Skąd o tym wiesz? Czytałeś jakieś opracowania na ten temat?
Nie, ale jeszcze przed wojną nad tym pracowałem. Teraz tam w szopie zrobiłem sobie prymitywne laboratorium. A 2 tygodnie temu wstrzyknąłem zdrowej osobie bakterię Proteus OX19, która bała się wywózki do Niemiec. Niemcy przyjechali i zrobili im badania, a wyniki wyszły takie same jak na teście u Weila Felixa u zarażonej osoby tyfusem plamistym.
Niemcy byli tak przerażeni, że zwolnili tego chorego człowieka z obowiązku pracy, ale i całej rodzinie zakazali wjazdu do III Rzeszy.
No tak, wszy przenoszą tyfus. Jeśli ma je ojciec, to ma też je żona i dzieci. Według Niemców jesteśmy podludźmi. Stasiu, jesteś genialny! Szapoba! Ale zaczekaj. Czy tej wiedzy nie dałoby się wykorzystać na wyższą skalę?
Czy myślisz o tym samym co ja?
No tak! Postraszymy Niemców!
Chodźmy do mojego laboratorium.
Czyli jeśli wszczepimy ludziom martwe szczepy bakterii Proteus OX19,
To ich układ odpornościowy wytworzy przeciwciała wskazujące na zarażenie tyfusem.
Niemcy będą myśleć, że panuje epidemia i nie będą wywozić ludzi na roboty do Niemiec.
Szkopy boją się zarazy, bo boją się śmierci, ale boją się również, że nie będą mieć ludzi do pracy.
Musimy to zrobić!
Ale jest jeden problem, nie możemy tak na własną rękę. Musimy skontaktować się z dowództwem.
Tak, trzeba złapać kontakt z lasem.
I oczywiście musimy to zachować w ścisłej tajemnicy. Nikt nie może się o tym dowiedzieć.
Nie wygadaj się Murce.
A ty, Zosi, bo jak się dowie, to spuszczę ci manto.
A tak na serio, nie możemy się nikomu wygadać. Nie może nikt o tym wiedzieć. Ani nasze żony, ani nasi pacjenci, którym będziemy w to wszczepiać.
Ale jest jeszcze jeden problem. Tyfus to jest śmiertelna choroba, a tutaj w okręgu nikt nie będzie umierać.
No właśnie, trzeba coś wymyślić. Na razie możemy wmawiać Niemcom, że to są łagodne przypadki.
No dobra, ale nie można tak na dłuższą metę.
Chyba że wstrzykniemy zarazki też ludziom chorym na jakieś różne choroby.
Gruźlica? Czy może rak?
Mhm.
Heil Hitler!
Proszę usiąść. Wezwałam pana, bo mam problem. Właśnie czekam na raporty z okolicy Stalowej Woli. Od 1942 roku mamy coraz więcej przypadków zachorowań na tyfus. To jest ten rejon. Ten teren poddaliśmy kwarantannie. Od dłuższego czasu 12 miejscowości wokół Stalowej Woli i Rozwadowa jest odciętych od świata. Nikomu swobodnie nie można tam nikomu wjeżdżać ani wyjeżdżać. Nie przeprowadzamy nawet tam łapanek, rewizji i kontrybucji, aby nie narażać niemieckich żołnierzy na kontakt z tymi zawszonymi Polakami.
Proszę, panie kapitanie, oto raporty dotyczące terenu objętego kwarantanną.
Dziękuję. Mimo to epidemia się nie zmniejsza, a wręcz przeciwnie. Proszę się zapoznać z tymi dokumentami.
Dziękuję.
Jako naczelny lekarz proszę tam pojechać i przeprowadzić inspekcję.
No tak, ale wszystkie przypadki są potwierdzone przez nasze laboratoria w Tarnobrzegu, a testy Weila Felixa robili nasi znakomici niemieccy specjaliści od analityki. Wydaje się więc, że nie może być tutaj pomyłki.
Dobrze pan powiedział, wydaje się. Trzeba sprawdzić, czy te zawszone Polaczki niczego nie kombinują.
Tak jest, panie kapitanie.
Proszę, proszę wziąć ze sobą najlepszych specjalistów i osobiście zająć się tą sprawą, bo dla mnie ta sprawa jest śmierdząca.
Wieniu, Żelazna przed chwilą przyniósł pismo, że jutro ma przyjechać specjalna komisja lekarska do Turbii. Ma skontrolować postępy w leczeniu. A epidemia to epidemia. Na wszy i brud nie ma rady. Co oni tu chcą kontrolować? Dobrze, że teraz ludzi na roboty nie wywożą. Tyle dobrego z tej całej choroby.
Zaraz jadę do Turbii, a ty ciebie proszę, kochanie, przygotuj obfity posiłek. Wiem, że teraz ciężko z jedzeniem, ale wiem, że duszko sobie dasz radę. Ja już muszę jechać. Zobaczymy się wieczorem. Gdy przyjadę, pomogę ci wszystko przygotować.
Może się uda.
Ojej, abym przez to wszystko jeszcze zapomniał. Masz tu leki i opatrunki dla chłopców z lasu. Bardzo ich potrzebują. Wczoraj mieli jakąś akcję i prosili o pomoc. Zapisz w raporcie, że zużyłem je dla przejeżdżających przez Rozwadów chorych. Żeby wszystko się zgadzało.
Wiem, wiem, jacy Niemcy są skrupulatni.
To pa, kochanie, do wieczora. Witamy, panie doktorze. Zaraz przejdziemy do pomieszczenia, w którym znajdują się pacjenci.
Robimy wszystko, co w naszej mocy, aby epidemię zahamować, ale to jest syzyfowa praca.
Proszę, tu jest cała dokumentacja. Ale zanim przejdziecie panowie do pracy, zapraszam na mały poczęstunek.
Czym chata bogata.
Łazowski po raz kolejny postanowił wymanewrować Niemców. Przywitał ich z iście polską gościnnością. Pomimo okupacyjnych niedoborów, stoły były suto zastawione, a kieliszki cały czas napełniano mocnym alkoholem. Grała muzyka i śpiewano piosenki.
Bankietowa atmosfera nie sprzyjała wizytowaniu śmiertelnie chorych. Gdy w końcu niemieccy lekarze poszli na inspekcję na mocnym rauszu, to, co zobaczyli, to ich wręcz przeraziło.
Ostrożnie, panie doktorze, proszę tutaj. Tu są nasi pacjenci. Tylu ich jest, że ciężko nam jest ich pomieścić.
Idź stąd, ty polska świnio. Sam pobiorę próbki, żeby nie było żadnego oszustwa. O Boże, co tu jest? Szybko pobiorę próbki i wynosimy się stąd.
Ostrożnie, proszę uważać, to brudni i zawszeni Polacy, a wszy przenoszą tyfus.
Wystarczy, wyjeżdżamy. Próbki czym prędzej wysłać do laboratorium w Tarnobrzegu i zrobić testy Weila Felixa.
W obawie o własne zdrowie wystraszeni Niemcy ekspresowo wyjechali ze Stalowej Woli, zabierając jedynie kolejne próbki z fałszywym tyfusem.
I już do końca wojny nie ingowali w stalowowolską epidemię.
Jednak tajna niemiecka policja, Gestapo, nie przestawało działać. Łazowski był na ich czarnej liście.
Pewnie dawno by już go aresztowali za współpracę z AK, jednak Łazowskiego ratowało poświęcenie, z jakim w oczach Niemców walczył z epidemią tyfusu, której tak bardzo się obawiali.
Niemcy mieli dowody na konspiracyjną działalność lekarza. Był im jednak potrzebny. Aż do czasu.
Panie doktorze, panie doktorze, niech pan jak najszybciej ucieka, mogą pana aresztować w każdej chwili. Jest pan na liście Gestapo.
Hans, nie przesadzaj. Nic mi nie grozi. Za co mieliby mnie niby zamknąć? Jestem im potrzebny. Leczę chorych na tyfus i jestem wobec nich lojalny.
Ale niech pan wierzy, doktorze. Oni wiedzą panu wszystko, wszystko!
Jak to wszystko?
Wiedzą, że pan współpracuje z AK i wczoraj w Zbydniowie spotkał się z ludźmi z lasu. Panie doktorze, niech pan ucieka. Mówię to panu, ponieważ pan mi pomógł i mam według pana dług wdzięczności.
O Boże, myślałem, że chodzi o epidemię. Całe szczęście nic nie wiedzą, ale i tak nie jest za wesoło.
Ale zaklinam, za niedługo będzie za późno. Niech pan opuści Rozwadów i Stalową Wolę. Muszę już iść, bo jeszcze mnie ktoś zobaczy. Do widzenia, panie doktorze.
Murko! Pakujemy się! Bierz najpotrzebniejsze rzeczy i uciekamy!